To jest samolot, to jest licencja pilota, w zasadzie dwie. Dłuższa historia związana z Brexitem, kiedyś Ci opowiem. Takie kombo, licencja i samolot, powinny spokojnie wystarczać do tego, żeby czasem na spontanie polecieć sobie nad morze, w góry, za granicę, gdziekolwiek. Ale czasami nie wystarcza, prawda? Masz licencję P P L? Wiesz, o czym mówię?
Szkolenie do P P L to cały czas te same dwa lub trzy loty. Okej, z różnymi ćwiczeniami, ale sam lot jako trasa się w zasadzie nie zmienia. No to skąd masz wiedzieć zaraz po szkoleniu, jak zaplanować lot przez cały kraj albo dalej? Przygotowaliśmy kurs online Planowanie lotów, w który zapakowana jest cała nasza zbiorowa wiedza na ten temat. Są w nim moduły o planowaniu trasy, nawigacji na dużą odległość, pogodzie, osiągach i wyważaniu oraz o lotach za granicę. Dołóż ten kurs do swojej elektronicznej torby pilota i poleć wreszcie tam, gdzie chcesz. No dobrze, za ile pytasz? Za tyle. I to nie jest za rok dostępu, bo dostęp masz na zawsze. Dodatkowo jeszcze wstęp na zamkniętą grupę na Facebooku, gdzie bywam też ja i inni instruktorzy, czyli taki trochę darmowy konsulting lotniczy. Jeszcze się wahasz? Dobra, to dorzućmy gwarancję satysfakcji. Przez czternaście dni od zakupu możesz przyjść do nas i oddać kurs, a my oddamy to, co zapłaciłeś. Czyli tak naprawdę kupujesz i testujesz. No to do dzieła. Kup od razu. Jak teraz to odłożysz, to możesz łatwo zapomnieć. Kup, zacznij przerabiać lekcje i lataj dalej, ciekawiej i więcej.